Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj powrócę do tematu odbudowy Pałacu Saskiego. Mimo że wciąż czekamy na podpisanie umowy na projekt odbudowy, to chciałbym przekazać kilka ważnych informacji. Już wiadomo, że na przełomie roku ruszą prace archeologiczne na terenie ruin Pałacu Brühla oraz że odbudowa Pałacu Saskiego zakończy się najpewniej do dwa tysiące trzydziestego roku. Spółka Pałac Saski zapowiada, że podpisanie umowy na projekt nastąpi jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Architekci pracują nad szczegółami zachodniej pierzei. Do końca roku już coraz mniej czasu. Jak wygląda więc obecny zakres prac i co z robotami archeologicznymi? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, ponieważ to stanowczo zwiększy zasięg materiału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu architektura murator plus kropka p l pod tytułem Pałac Saski. Co się teraz dzieje na placu budowy? Podpisanie umowy na projekt przed nami. Autorstwa pani Doroty Niecko. Oraz artykuł na portalu nowa warszawa kropka p l pod tytułem Odbudowa Pałacu Saskiego zakończy się do dwa tysiące trzydziestego roku. Autor artykułu nie podpisał się. Odbudowę Pałacu Saskiego zapowiedziano ponad sześć lat temu, przy okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Plany odbudowy od początku wzbudzały dość wiele emocji. Zazwyczaj były one pozytywne, ponieważ większość opinii publicznej jest za odbudową tego historycznego budynku. W tej sprawie zgodni są również politycy. Poprzedni rząd zapoczątkował wraz z prezydentem odbudowę. Wielu obserwatorów obawiało się, że odbudowa po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie będzie kontynuowana. Jednak obecny rząd też jest pozytywnie nastawiony do odbudowy, a już były minister kultury, obecny europoseł Bartłomiej Sienkiewicz stwierdził nawet, że odbudowa jest konieczna, a Pałac Saski to ołtarz ojczyzny i niezabliźniona rana Warszawy, którą trzeba odbudować. W obecnym kształcie pomysł odbudowy Pałacu Saskiego zapowiedział prezydent Andrzej Duda jedenastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku podczas obchodów setnej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Jednak sama odbudowa ruszyła osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie będę przytaczał Państwu w tym materiale całej historii Pałacu Saskiego, ponieważ tę znajdziecie we wcześniejszych materiałach. Jednak nadmienię, że jego historia sięga siedemnastego wieku i przez lata miał wielu właścicieli. Wielką rolę Pałac Saski odegrał w latach drugiej Rzeczpospolitej, kiedy to był siedzibą ważnych państwowych instytucji. Pałac Saski został zburzony przez Niemców podczas burzenia Warszawy po klęsce Powstania Warszawskiego. Po Pałacu Saskim został jedynie grób nieznanego żołnierza. Myślę, że pora zapoznać Państwa z najnowszymi informacjami, a następnie przejdę do pozostałych aspektów projektu. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu murator plus kropka p l, Pałac Saski. Zadaszenie nad piwnicami już stoi, ale tylko nad częścią i więcej nie będzie. Co się dzieje aktualnie w miejscu Pałacu Saskiego, Pałacu Brühla i kamienic przy Królewskiej? Spółka zapowiada, że podpisanie umowy na projekt nastąpi jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Architekci pracują nad szczegółami zachodniej pierzei placu. Jak dalej informuje portal murator plus kropka p l, termin realizacji inwestycji pozostaje bez zmian. Projekt nowej umowy na prace projektowe jest w finalnej fazie opracowania, poinformował rzecznik spółki Pałac Saski Sławomir Kuliński. W najbliższym czasie zaplanowano między innymi kontynuację badań archeologicznych oraz zawarcie umowy z pracownią architektoniczną. Rzecznik dodał, że architekci spółki doprecyzowują wiedzę na temat wyglądu zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, wykorzystując do tego między innymi kolejne pozyskiwane archiwalia czy skany trzy D wydobytych artefaktów. Na temat kontynuacji badań archeologicznych sporo informacji udziela portal nowa warszawa kropka p l. Jak czytamy, na przełomie roku ruszą prace archeologiczne na terenie ruin Pałacu Brühla. Teren ruin nigdy nie był badany przez archeologów, dlatego najpierw spółka Pałac Saski musi przesadzić drzewa z obszaru obejmującego ruiny i dopiero później przystąpi do prac. Należy przypomnieć, że odbudowa Pałacu Saskiego rozpoczęła się od odkrycia dawnych piwnic pałacu, zlokalizowanych pod placem imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Piwnice były przez długi czas dostępne dla zwiedzających. Następnie ogłoszono konkurs na koncepcję architektoniczną odbudowy Pałacu Saskiego. Konkurs wygrała pracownia W X C A. O swojej koncepcji pracownia W X C A napisała na Facebooku. Jak czytamy, nasza koncepcja pałacu opiera się na założeniu, że odbudowa nigdy nie jest jedynie odtworzeniem murów i estetyki z przeszłości. Stanowi raczej proces przywracania lub kształtowania na nowo tożsamości miasta przy jednoczesnym zaznaczeniu wagi i wpływów współczesności. To zatem nie powrót do tego, co było, ale poszukiwanie dialogu między dbałością o pamięć a zaadresowaniem aktualnych potrzeb i uwarunkowań.
Pałac Saski i inne odbudowane obiekty zostaną odtworzone w formie zewnętrznej z trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W przypadku samego Pałacu Saskiego architektom narzucono kilka wymogów, takich jak odtworzenie kształtu zewnętrznego budynku z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, pozostawienie zachowanego fragmentu pałacu, czyli grobu nieznanego żołnierza, pozostawienie zachowanych piwnic budynku i wyeksponowanie ich dla zwiedzających, czytelne wizualne wyodrębnienie zachowanego fragmentu budynku grobu nieznanego żołnierza od nowego obiektu. Roboty budowlane powinny ruszyć w przyszłym roku, a odbudowana pierzeja pałacu ma być gotowa w dwa tysiące trzydziestym roku. Planowany koszt inwestycji to dwa i pół miliarda złotych. Odbudowa Pałacu Saskiego jest więc coraz bliżej, a jak zapewnia rzecznik spółki Pałac Saski, pan Sławomir Kuliński, termin realizacji inwestycji pozostaje bez zmian. Odbudowa zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego zakończy się w dwa tysiące trzydziestym roku. Warto też przypomnieć, że w przyszłości w Pałacu Saskim znajdą się takie instytucje jak ekspozycja Muzeum Narodowego w Warszawie, ekspozycja Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina, ekspozycja Muzeum Historii Polski, ekspozycja Zachęty Narodowej Galerii Sztuki, ekspozycja Biura Niepodległa, lokale gastronomiczne czy pomieszczenia konferencyjne. A w Pałacu Brühla w przyszłości swoją siedzibę może mieć Senat Rzeczpospolitej Polskiej. Warto też przypomnieć, że w dawnych piwnicach pałacu odkryto wiele historycznych przedmiotów, takich jak medaliki, monety, ozdoby, naczynia, fragmenty elewacji zniszczonych budynków, łuski nabojów, fragmenty mundurów, tablice z inskrypcjami czy fragmenty rzeźb stojących dawniej w Ogrodzie Saskim. Z niecierpliwością oczekuję zawarcia umowy na projekt architektoniczny odbudowy Pałacu Saskiego. Będę dalej śledził najnowsze informacje związane z odbudową. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat odbudowy Pałacu Saskiego. Waszym zdaniem powstanie w terminie, czyli do dwa tysiące trzydziestego roku? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam też do udostępnienia materiału, na przykład na Facebooku czy portalu X. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.